Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Ksiądz Krzysztof Chodkowski, liturgista, dyrektor Muzeum Diecezjalnego w Łomży, jest naszym gościem w poranku Siódma9. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, witam panią redaktor, witam naszych radiosłuchaczy.
Dziś Środa Popielcowa, która rozpoczyna Wielki Post. Księże, już na samym wstępie, jak sama nazwa wskazuje, nie dość, że post to wielki i już może wzbudzić to w nas takie poczucie, że to będzie wymagało od nas wysiłku. A my chyba dzisiaj jako społeczeństwo wysilać się za bardzo nie lubimy.
To jest prawda, ale jeśli pani redaktor zauważy, to wszystko, cokolwiek jest wartościowe, związane jest z wysiłkiem. Czy to w życiu naszym codziennym, czy w życiu rodzinnym, także społecznym, czy też w życiu naszym duchowym. Nie ma wartości bez jakiegokolwiek wysiłku. Chociaż nie zawsze im większy wysiłek, tym większa wartość czynu, ale myślę, że Wielki Post, który przed nami, w który wchodzimy, który rozpoczęliśmy, jest takim czasem, kiedy ten wysiłek jest nam potrzebny.
Czemu ma służyć w naszym życiu ten Wielki Post?
Pierwszy taki argument, dla którego jest Wielki Post, to jest po to, byśmy przygotowali się do przeżywania świąt paschalnych. Tak przepisy Kościoła, kalendarz liturgiczny.
To o tym wiemy, prawda? To jest takie podstawowe rozumienie, przygotowanie się do zmartwychwstania.
Tak, ale całość, którą proponuje, całość, jakby program, który proponuje nam Wielki Post, jest właśnie związany z tym, czym jest Triduum Paschalne i tajemnica męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Człowiek jest wpisany w tę tajemnicę Chrystusa, w tajemnicę Jego narodzenia, śmierci i zwycięstwa. I właśnie po to Kościół daje nam czas Wielkiego Postu, byśmy przygotowując nasze serca na tajemnicę zmartwychwstania Chrystusa, zmienili je. Właśnie, byśmy podjęli konkretną pracę nad sobą po to, by w tym Wielkim Poście przybliżyć się do Pana Boga i przez też konkretne czyny, działania, przez konkretną pracę, czyli wysiłek, jak pani redaktor mówiła, przybliżyć się też do drugiego człowieka. Bo czasami w życiu codziennym, tak w ciągu roku, tak najzwyczajniej, oddalamy się od Pana Boga, oddalamy się od człowieka. Program Wielkiego Postu jest zaproszeniem, aby na nowo wejść w relację, w bliskość z Panem Bogiem i z człowiekiem.
A jak przekonać siebie samego, aby podjąć ten trud, podjąć ten wysiłek? Bo bardzo często my już na starcie mówimy przecież i tak tyle razy próbowałem, próbowałam, nie udało się, poległem. O po co to komu?
No myślę, że takim argumentem jest dla nas Boże Słowo, które mówi, że trzeba zawsze zaczynać od nowa. Jest nawet taka piosenka, która kiedyś była bardzo popularna w 80. latach. Ciągle zaczynam od nowa, choć czasem w drodze upadam. Wciąż jednak słyszę te słowa: kochać to znaczy powstawać. I myślę, że to jest jakiś klucz do zrozumienia tego, dlaczego mamy wyruszyć w tę wielkopostną drogę. No po to, żeby spróbować jeszcze raz. Dlatego, że no kochamy. Kochamy Boga, bo miłość do Boga zaszczepiona jest w nas, wpisana jest w naszą osobowość, w naszą duszę. No i miłość do drugiego człowieka. Ale widzimy, że my często lekceważymy tę miłość, idziemy inną drogą, nie doceniamy, ale ona jest cały czas wpisana i my to czujemy.
Nie doceniamy.
My to podświadomie czujemy, że lepiej się czujemy wtedy, gdy jesteśmy bliżej ludzi, którzy są obok nas, gdy mamy z nimi kontakt, gdy rozmawiamy życzliwie, nie wiem, z żoną, z mężem, z dziećmi, z teściową, z synową czy zięciem, albo z współpracownikami, czy z ludźmi gdzieś no, czasami w trudnej, bardzo dramatycznej kolejce w przychodni czy w szpitalu, albo gdzieś w pracy czy w urzędzie. Jeśli z tymi ludźmi rozmawiamy życzliwie, jeśli no, uśmiechamy się, jeśli jest w nas to, co z punktu widzenia chrześcijaństwa nazywamy miłością bliźniego, no to jest, to my mamy wpisane w nasz genotyp, że chcemy czynić coś dobrego. Oczywiście to grzech często niszczy. Szatan nad tym pracuje, by nam jak najbardziej skomplikować tą naszą prostolinijność wobec człowieka i Pana Boga. No ale my jednak czujemy, że jest nam lepiej, kiedy jesteśmy blisko, blisko Boga, blisko człowieka.
Modlitwa, post i jałmużna to takie trzy główne filary Wielkiego Postu i na tym chciałabym, żebyśmy się chwilę skupili. Jak ma wyglądać ta modlitwa wielkopostna? To ma być dodatkowa modlitwa wieczorna, to ma być modlitwa poranna.
Myślę, że przy tej okazji warto w ogóle zastanowić się nad tym, czym jest modlitwa, bo my często traktujemy modlitwę jako odmówienie formułek. Te formułki znamy od dziecka, ich się uczymy. One są dla nas takimi schematami modlitwy, na przykład modlitwa pańska czy pozdrowienia anielskie, to są pewne schematy, które pokazują nam przede wszystkim kierunek modlitwy, pokazują nam uporządkowanie naszych próśb czy podziękowań w modlitwie. Ale myślę, że warto w Wielkim Poście zastanowić się przede wszystkim nad tym, czym jest modlitwa. Odpowiedź znajdziemy oczywiście w Słowie Bożym, które Kościół nam w Wielkim Poście proponuje w tak szerokim zestawie. No bo są czytania i codzienne, i niedzielne, są rekolekcje, są dni skupienia, jest wreszcie cała ta oprawa świąt paschalnych, czyli Triduum paschalne, gdzie tego Bożego Słowa jest bardzo dużo. I myślę, że po pierwsze trzeba nam zauważyć, że modlitwa nie jest odmówieniem tylko formułek. Przepraszam, że to powiem, ale odrecytowaniem różańca, ileś tam zdrowasiek. Tylko to jest relacja z Panem Bogiem. I jeśli nie zauważymy, że my chcemy mieć relację z Panem Bogiem, to tak naprawdę Wielki Post nic w nas nie zmieni, bo nasza modlitwa nie dotknie istoty. A istotą modlitwy jest relacja z tym, kto jest adresatem naszych modlitw, czyli z Panem Bogiem.
A co z postem? Czy rezygnacja z najczęściej słodyczy, czy z czegoś, co lubimy, wystarczy? Czy na tym polega właśnie ten post?
To jest kwestia bardzo trudna i taka dynamiczna. Kiedy popatrzymy na historię Kościoła, to bardzo ona się zmieniała w ciągu tych 2000 lat Kościoła. Wiemy, że była traktowana z ogromną powagą. No powiem dla przykładu, te posty, które były w średniowieczu, czy niektóre posty były nawet przypisane do poszczególnych sakramentów. Po prostu trzeba było pościć bardzo długo, nawet przed przyjęciem Komunii Świętej trzeba było pościć od północy poprzedniego dnia. To znaczy, no nie można było nawet wody przyjmować. Te posty były bardzo rygorystyczne. My patrzyliśmy na nie no jak na coś, co ukierunkuje naszą postawę wobec Pana Boga poprzez to, że odmawiamy sobie no, pokarmu, pożywienia, posiłku. Dzisiaj trochę inaczej na to patrzymy. Pan Jezus, jak to wynika z Ewangelii, mówi nam, że post jest przede wszystkim po to, by coś z tego, co zwykle mamy, zaoszczędzić i przekazać tym, którzy potrzebują.
Właśnie i tutaj można nawiązać do jałmużny. Ktoś może powiedzieć, tak, ktoś może powiedzieć jałmużna w dobie inflacji, w dobie kryzysu gospodarczego.
To jest już konkret.
Trudno.
Zawsze są ci, którym można pomóc.
Chociaż jałmużna chyba w tym takim programie wielkopostnym modlitwa post jałmużna jest najtrudniejsza, bo bardzo trudno jest znaleźć formę tej jałmużny i myślę, że ona też dla ludzi czasami bywa trudna do przyjęcia. Ale wróćmy jeszcze do samego postu. Myślę, że dzisiaj te formy poszczenia się bardzo zmieniły. Przede wszystkim rozumiemy, że post nie polega tylko i wyłącznie na takiej dyscyplinie, która ma nam ograniczyć pokarm. No bo jeśli ktoś jest chory, na przykład na cukrzycę i wymaga systematycznego podawania posiłków po to, by utrzymać właściwy poziom cukru, no to post dla niego może być zabójczy. To będzie wbrew przykazaniu Bożemu nie zabijaj. On nie może podjąć postu takiego jak osoba zdrowa. Natomiast ci, którzy normalnie funkcjonują, są zdrowi, oczywiście, że jak najbardziej mogą podjąć wyrzeczenie związane z przyjmowaniem pokarmu, no bo to wyrzeczenie pomaga nam później w pracy nad sobą. Dla przykładu, jeśli ja potrafię przez cały dzień no nie objadać się, nazwijmy to tym, czego lubię, tylko ograniczyć się do śledzia <laughs> może, którego nie znoszę, to ja będę potrafił zapanować nad sobą w kwestii, z którą mam problem w moim życiu duchowym czy w relacjach z innymi ludźmi. No dla przykładu mam charakter choleryka, często krzyczę na moją żonę, czy na męża na przykład, albo na dzieci. Do tego wyrywają się przekleństwa. No i ta próba podjęcia postu, wyrzeczenia się czegoś tam po to, by no, podjąć to wyzwanie wielkopostne, ona ma mi pomóc, żebym ja umiał podjąć pracę nad sobą w dziedzinie relacji do drugiego człowieka. To jest też taki konkret postu. Ale myślę, że tak jak pani redaktor wspomniała, ten dzisiejszy post też trochę inaczej wygląda, bo mamy telefony, bo mamy wszechobecny internet, bo mamy telewizję, bo mamy radia, jesteśmy zalewani informacjami, które tak w naszych głowach się czasem kłębią, że nie mamy chwili spokoju, że niektórzy ludzie nawet po prostu boją się ciszy. I myślę, że Wielki Post też polega na tym, żeby odmówić sobie tego, co może nie jest złe, co nie jest jakoś dla nas czymś negatywnym, ale po prostu umieć ograniczyć to, co nawet jest dobre i pożyteczne, no po to, by zobaczyć, by wsłuchać się, tego jest bardzo dużo, po to, by wsłuchać się w siebie, w ciszę, po to, by też te nasze przyzwyczajenia no nie przerodziły się w nałogi.
Ale tego jest bardzo dużo w naszym życiu.
Wiemy, że dzisiaj młodzież podejmuje już psychologiczną terapię odwykową od internetu, od telefonów komórkowych, od komunikatorów społecznych. To są
To tak jak z miłością. Od miłości do nienawiści jeden krok. Od używek, od tego, co sprawia nam radość, do przerodzenia się w uzależnienie jest naprawdę niewiele.
bardzo blisko i można po prostu używając nawet dobrych rzeczy, można przesadzić i wtedy, no nie wiem, picie kawy, dla przykładu, może weźmy picie kawy, które jest samo w sobie niczym nadzwyczajnym, jeśli tych kaw jest 20, <laughs> może doprowadzić do poważnej choroby, do po prostu nałogu i choroby. I tak jest ze wszystkim, co w naszym życiu jest w jakimś stopniu nadużywane.
Więc może niech ten wielki czas, podsumowując już naszą rozmowę, będzie okresem w naszym życiu po prostu spokojniejszym.
Myślę, że warto postawić na spokój, warto popatrzeć na siebie przez pryzmat Bożego Słowa, przez pryzmat Bożych przykazań. I warto w tym czasie Wielkiego Postu odnowić naszą relacyjność, relację do Pana Boga i do człowieka.
Ksiądz Krzysztof Chodkowski był naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Szczęść Boże, dobrego Wielkiego Postu.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.